Cześć!
Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni, a za kamerą stoi Mariusz. Zapraszam Was dzisiaj do zrobienia brukselki pieczonej. Może to być samodzielne danie lub jako dodatek do obiadu. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapkę w górę pod filmem. Pod filmem znajdziecie również link do bloga, gdzie będą podane wszystkie składniki, które zostaną użyte do przygotowania tego przepisu. Jesteśmy także na Instagramie. Dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Będziemy potrzebować brukselkę, orzechy włoskie, czosnek, oliwa, sól i pieprz. Zaczniemy od brukselki. Brukselkę należy wcześniej umyć i jeżeli są podwiednie, podwiednie <laughs> i jeśli ma zwiędnięte liście, to musimy je usunąć. A ja Was zapraszam do zrobienia brukselki duszonej na masełku. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Widzicie, człowiek nieraz ma problem, aby się wysłowić. Będzie nam potrzebne naczynie żaroodporne, a jeśli nie mamy, to brytfankę, którą wykładamy papierem do pieczenia. Brukselka, jeśli jest duża, to należy, to należy ją przekroić na pół. A ja Was zapraszam do zrobienia pysznej, duszonej marchewki. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Kroimy i wrzucamy. Jeśli lubicie chipsy, to zapraszam Was do zrobienia zdrowszej wersji chipsów z piekarnika. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Brukselkę mamy pokrojoną, więc bierzemy się za przeciśnięcie czosnku. Chciałabym Wam podziękować za wszystkie miłe komentarze, które piszecie pod filmami. Przeciskamy czosnek. A zanim to zrobię, to zapraszam Was do zrobienia pysznej sałatki z pieczonych buraków. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem.
Zawsze mi tyle tego czosnku tutaj zostaje. Wy też tak macie? A jeśli macie jakiś fajny właśnie wyciskacz do czosnku, to mi napiszcie, bo chętnie bym sobie kupiła inny. Teraz wrzucamy orzechy, troszkę soli, pieprz i skrapiamy teraz oliwą. I teraz wszystko dokładnie mieszamy. Cieszę się, że są takie osoby, które uwielbiają grzane piwo, bo ja też się do nich zaliczam. Ok, mamy wymieszane, a ja Was jeszcze zapraszam do zrobienia frytek z selera. Może być to samodzielne danie lub jako dodatek do obiadu. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Taką brukselkę wkładamy teraz do nagrzanego piekarnika na dwieście stopni góra-dół i pieczemy dwadzieścia pięć minut. W połowie pieczenia mieszamy, żeby się równo upiekła. Ja teraz wędruję do piekarnika. Tadam! Brukselka gotowa. Szkoda, że nie... <laughs> Szkoda, że nie czujecie, jak bosko pachnie. Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek. No nie, coś wszystko pokręciło.
Dobrze, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, abyście byli na bieżąco, dajcie łapki w górę i napiszcie w komentarzach bla bla bla.
Tak? Nie, nie tak było. Zasubs- dajcie łapki w górę i kliknijcie dzwoneczek.
Aby być na bieżąco, nieważne w jakiej kolejności.
Dobra. Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, będziecie na bieżąco i napiszcie w komentarzu, czy uwielbiacie brukselkę. A jeśli tak, to w jakiej wersji? Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam Was na owsiankę z bakaliami i sałatkę ziemniaczaną z ogórkiem kiszonym. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Pa! Kliknijcie subskrypcję.